Siemano, teraz nagrywamy z serii, no, Survival. No i tym razem Igorsona nie zapraszam, bo mam go dosyć. I ten. I po prostu nagrywamy taką ładną serię Survival. No i miałem wcześniej problemy techniczne takie małe i stąd mam te ity. Przyleciałem tu na game modzie, kiedy doszłem do wniosku, że nie ma sensu zanudzać was szukaniem tego miejsca. Więc teraz... No mówiłem ci, że masz stąd wyłazić! Sio, sio! Mówiłem ci, że masz mnie, że tu macie nie być. Mówiłem ci!
Nie zabijaj mnie!
Dirt! Chcę trawy i grass blocka.
Co mi powinien wypadać jakiś rzecz. Jakiś rzecz. Jakaś rzecz. Jakiś rzecz, Jezu, jak tak można mówić. Mój polski jest super.
No właśnie. I ciekawostka, możecie z nami grać. To znaczy, miał być ze mną, dopóki ten dirt się tu nie wtrącił. Grass block. Sora. No i teraz ścinamy akację.
Nie ścinaj tego!
To mam akację saplinga.
O, fajnie. Czekaj, musimy go gdzieś wyrosnąć.
Jej, killing.
Ile tu kaktusów. Trzeba zrobić automatyczną farmę kaktusów. Ty znaczy będziesz robił, bo ja nie ogarniam redstone'a, co nie?
Ale to w ogóle łatwe jest.
A to zrobimy sobie automatyczną potem gdzieś.
Nawet nie potrzeba 100 redstone'a. No i teraz, no...
Do jaskini idziemy.
Okej, do jaskini.
Bierzemy drewno całe nasze.
I craftujemy se pickaxy, bo pickaxy to jest shit.
Nie craftuj, nie craftuj, nie craftuj.
To będę craftował crafting. To znaczy pickaxy to nie shit.
A nie craftuj. Nie craftuj nic, okej?
Time to... Jak...
Widzimy... Dobra, ja ci dam kilof kamienny. I weź, ale weź ten, weź craftinga, bo ja zapomniałem.
A dasz mi... Dasz mi...
I czeka, i spotykamy się w dżungli, jakby co.
Ja wziąłem craftinga. Na wejście do cave'u?
No, tylko nie... A, wiem, gdzie on jest.
Lagi.
Bo świeżo renderowany świat, dlatego lagi.
No. I mówiłem, że możecie z nami grać?
Tak mówiłeś.
A, wystarczy...
Ale musicie mieć premium.
No właśnie, wystarczy napisać...
To jest Minecraft Realms.
No, wystarczy napisać swój nick, a zostaniecie dodani.
No i Kamil nagrał taki jeden poradnik tam, jak wejść, ale ten serwer jest...
Który usunąłem.
A to dobrze go usunąć, bo ten serwer już jest nieaktualny.
Właśnie. I dlatego go usunąłem. Dasz mi na chwilę drewniany kilof?
Czekaj, tylko coś zrobię.
Chcę drewniany kilo.
Postaw crafting. Melony!
Melony, jej! Fajnie. W końcu się.
No bo teraz fajnie, że melony tutaj rosną.
No.
Gdzie można zrobić farmę i zbudujemy potem też farmę tych melonków.
No.
Będziemy właściwie rozwijać wioskę NPC-ów.
Tak. To będzie główny cel sezonu pierwszego.
Potem jeszcze może dołączyć do nas Pixel. Znacie go na bank.
MC Pixel. No na bank to może nie, ale okej. Chcę drewniany kilof. A jak ty zrobiłeś ten time to mine?
Zrobiłem drewniany kilof.
To muszę też go skraftować, bo chcę mieć time to mine.
A i też jednym z celi będzie zdobycie większości achievementów.
No właśnie. Aha, drewnianego kilofa nie użyję, bo zrobię zaraz to nowe, żeby mieć getting upgrade. I słyszę zombiaki na dole, więc trzeba będzie się kopać pod siebie.
Czyli cave. A może najpierw może zrobimy mieczyk jakiś kamienny czy coś w tym stylu.
A po co? Mamy od tego kilofy.
Które zabierają 3.
3 HP. No i idziemy w dół, idziemy w dół. Nuda się cisła.
Nie będzie zaraz słaba widoczność filmu.
Może?
Czekaj, dam ci coś, okej?
Dawaj, dawaj węgiel. Dawaj węgiel.
Przecież nie ma tego moda takiego, co tam jak trzymasz to ten, nie?
No. O tak, to jest coś. Gravel, zły znak. Tak, tak ludzie przynajmniej gadają. Dla mnie to jest znak obojętny. Kopiemy. Kopiemy. Nuda.
No, nudy.
No, sama nuda. Myślałem, że będzie coś lepszego. Podobno jak jest dirt, to blisko woda. Igor, możesz. A. A tu zaraz bedrock.
No.
Da.
Dobrze, że byłeś pierwszy. Najgorszy <laughs> śmierć świata. To już chyba wiem, czemu się nie kopię pod siebie. Co mnie bijesz? Dam, zrobię ci kilof. Okej? Ja ci robię kilof, jakby co? Ale nie byle jaki kilof. Łap kilof. Tu jest już lawa, jakby co.
Chcę znaleźć, może będą diaksy.
Których i tak nie wykopiemy.
<laughs> I do niej wrócimy.
Jak dobrze, że Notch wymyślił komendę TP.
A nie dżep?
A ja wiem. Cave, cave'ik, cave'ik, cave, cave'ik. Znalazłem cave'a.
To dobrze, to czekaj, zaraz do ciebie przyjdę.
Okej.
Tylko wykopię krew.
Następny odcinek pewnie będzie znowu w cave'ie. Bo go pewnie zaraz nie zdążymy zeksplorować.
No. To tepnij mnie do siebie. O, dobra, nie trzeba, nie trzeba.
Masz pochodnie?
Nie, ale muszę też zrobić trochę jedzenia. Znaczy mam, mam, mam.
To daj. Daj pochodnie.
Czekaj, tylko coś zjem.
Zjadłeś wszystkie?
Oczywiście nie byłem na tyle głupi. Zrobiłem wcześniej sadzonkę.
Nasionka. To dasz? Dzięki.
O, żelazo już.
No wiem, widziałem je. Lipa trochę ten cave, ale okej.
<laughs> A ty mówiłeś, że go nie zdążymy zeksplorować. Sorry.
Lepiej.
Dzięki za żelazo.
Sorry. Sorry.
Dzięki za żelazo.
Mam cię zabić?
Nie.
Teraz będziemy kopać pod redstone.
Ta? Mogę go wykopać, tylko muszę coś zrobić.
Że ci na gorąco?
Uważaj, bo tu zaraz będzie lawa.
Dlaczego? Skąd to wiesz?
Bo słyszę ją.
No właśnie, ja też wiem o tym. Myślałem, że ją wlałeś tu. Jakoś.
Jak ja miałem ją wylać?
No, nie wiem, zrobić korytarz dla lawy.
Aha.
A to teraz diaksy są.
To jest możliwe, wiesz.
To byłoby najgłupsze, co może być. Hot topic.
A czemu najgłupsze, co może być?
Masz kamienny kilof i znajdujesz diaksy.
Mogę ci dać mój kamienny kilof, chcesz?
Mam kamienny kilof.
Jak ci się zużyje, to ci dam swój.
Dzięki. I chcę jeszcze coś.
Łap, weź sobie swój kilof. Dobra, spadł.
Troll.
Co robisz?
Umie dmuchać wiatrem.
Ja to robię lepiej.
Masz lepszy mikrofon chyba, nie wiem, co to masz.
Nie wiem. Chciałem hot topica mieć, ale okej. Nie da się, to się nie da.
No, tu jest bedrock już.
No wiem. Hot topic, jej.
Trzeba będzie pokopać trochę przy bedrocku, bo tu można znaleźć fajne te rudy.
A skąd masz expa? A wiem już skąd. A, no tak.
Mam do ciebie coś, to jest dla ciebie redstone, bo ja nienawidzę redstone.
Dlaczego nienawidzisz redstone? Redstone, węgiel i diament jest fajny. Jak słowa w tej piosenki. Lawa? A ja już myślałem, że to światło lawy. Hmm? Aha. Więc zaczynamy, kończymy odcinek. Siemano.